ZUS na działalności nierejestrowanej. Rozprawmy się z tym tematem raz na zawsze, bez niedomówień, bez ukrywania faktów, jak często robią to osoby sprzedające swoje kursy i szkolenia, szczególnie w branży beauty i w branżach pokrewnych. A Ty jesteś na kanale BezRejestracji, jedynym kanale, który mówi tylko i wyłącznie o działalności nierejestrowanej, więc jeżeli masz ochotę, to zaobserwuj mnie, tak? Czyli polub ten kanał, polub ten film, skomentuj. Ewentualnie jak masz ochotę, możesz postawić mi wirtualną kawę, link jest w opisie. No dobra. Przyjęło się mówić o tym, przyjęło się mówić tak, że działalność nierejestrowana to jest firma bez rejestracji. Czyli nie rejestrujesz się w CEIDG, czyli rejestrze firm, i nie rejestrujesz się w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. Tak, nie płacisz składek związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej. Zdrowotne, nie płacisz zdrowotnego, nie płacisz ubezpieczeń społecznych, bla, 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 bla. No i na tyle, jeżeli chodzi o firmę bez ZUS. Jeżeli sprzedajesz produkty, no to nie ma z tym najmniejszego problemu. Ponieważ sprzedajesz produkt, dodajesz go do rejestru, sprzedaż dodajesz do rejestru, wystawiasz na życzenie klienta fakturę, klient ma na to 90 dni, 3 miesiące i temat jest zamknięty. Problem pojawia się wtedy, kiedy, uwaga, świadczysz usługi. Jeżeli świadczysz usługi, a nie płacisz przecież ZUS-u i nie jesteś zarejestrowany w ZUS-ie jako działalność nierejestrowana, to wtedy Twój klient staje się w oczach ZUS-u zleceniodawcą i podlega pod ustawę o ubezpieczeniach społecznych. W związku z tym to Twój klient, nie Ty, ma obowiązek zarejestrować Cię w ZUS-ie, czyli wypełnić odpowiednie druczki, opłacić należne składki, a potem po zakończeniu umowy zlecenia wyrejestrować Cię z ZUS. Brzmi to trochę durno, natomiast niestety, moi kochani, takie jest prawo. Jak to mówią, dura lex, sed lex, nie ma to nic wspólnego z dura lexem. Ja nie dyskutuję, czy to ma sens, czy nie ma sensu, natomiast wiem jedno. O tym, że usługi na działalności nierejestrowanej podlegają pod ustawę o ubezpieczeniach społecznych i klient staje się waszym nie pracodawcą, a zleceniodawcą, Wiedzieli już nasi rządzący w 2018 roku, wtedy kiedy powstawała działalność nierejestrowana. O tym ZUS wiedział zawsze. Wydawane są wyroki sądowe i interpretacje prezesa ZUS-u, które jednoznacznie mówią o tym, że każda usługa na działalności nierejestrowanej jest to po prostu usługa, jest to umowa zlecenia. Nie ma znaczenia, jak to niektórzy próbują tłumaczyć, że nie podpisujesz umowy. Nie ma znaczenia, że po drugiej stronie masz klienta indywidualnego, a nie firmę. Za każdym razem jest to umowa zlecenia. W związku z tym, wykonując usługę na działalności nierejestrowanej, masz obowiązek przekazać swojemu zleceniodawcy dane potrzebne do rejestracji, czyli standardowe dane, które są wypełniane podczas zawierania umowy zlecenia. Masz też przedstawić mu oświadczenie o zarobkach z innych źródeł, ponieważ jest to ważne, jeżeli chodzi o rodzaj składek i wysokość składek. Najlepiej jakbyś z nim podpisał umowę zlecenie na piśmie, no i potem dopilnował, czy klient się ubezpieczył, czy nie. I to jest wszystko z Twojego punktu widzenia. Z punktu widzenia księgowego tego klienta, jeżeli jest to firma, to spotykam się często z tym, że księgowi, i mają do tego prawo, biorą dodatkowe pieniądze za po prostu przeprowadzenie umowy zlecenia. Tak, często w cennikach księgowych są dodatkowe pieniądze za sprawy kadrowe, za umowę zlecenia. Teraz moje pytanie, znaczy często pada pytanie, no nie moje pytanie, często pada pytanie, czym się różni w takim razie działalność nierejestrowana, usługa na działalności nierejestrowanej od klasycznej umowy zlecenia. W przypadku umowy zlecenia odprowadzasz, czy w sumie nie ty, twój zleceniodawca odprowadza zaliczkę na podatek dochodowy, czy na zaliczkę PIT. W przypadku działalności nierejestrowanej taka zaliczka nie jest odprowadzana, tak więc trzeba poinformować swojego zleceniodawcy, że prowadzisz to na działalności nierejestrowanej i nie chcesz, żeby taka zaliczka była odprowadzana. Swoją drogą nie dziwię się dużej części księgowych w firmach, że nie chcą babrać się, jeżeli chodzi o działalność nierejestrowaną i usługi. Nie dziwię się klientom indywidualnym, że nie mają ochoty bawić się z osobami, które prowadzą działalność nierejestrowaną i po prostu uciekają. W 2024 roku pojawił się straszny szum informacyjny, gdzie wszyscy krzyczeli, że od 2025 roku nie będzie już takiego obowiązku. No, był projekt ustawy, Niestety prezes ZUS-u negatywnie zaopiniował ten projekt i ten projekt od 2025 roku nie wszedł, on po prostu zdechł. W 2025 roku, kiedy pojawił się pan Brzoska i jego serwis sprawdzamy.com, gdzieś tam były próby wrzucenia też zwolnienia z ZUS-u, z umów zleceń dla usług na działalności nierejestrowanej. Projekt ten przepadł, nawet nie poszedł chyba bodajże do rządu. Więc, moi drodzy, rząd i ZUS bardzo dobrze wie, nie zapomniał o tym, że jest taki obowiązek. Z tego, co rozmawiałem z prawnikami i przegrzebałem przepisy, nie ma wprost jakby napisane, że za to, że nie zarejestruje twój klient ciebie w ZUS-ie, ty odpowiadasz albo nie odpowiadasz. Są od tego odpowiednie przepisy. Natomiast to, co powtarzam każdemu, gdzie rozmawiamy na temat właśnie usług. ZUS ma czas na przeprowadzenie kontroli. To, że w tym momencie nie przeprowadza kontroli, no to moi drodzy, nie przeprowadza. Nie jest powiedziane, że za 2-3 lata ZUS nie zacznie robić kontroli i nie będzie tak jak z dyrektywą DAC 7, gdzie teraz piszczą ludzie 2 lata wstecz. Co więcej, kto odpowiada za brak rejestracji? No, za brak rejestracji w ZUS-ie odpowiada Twój klient, czyli Twój zleceniodawca. Natomiast może dojść do sytuacji takiej, że to Ty nie dopełniłeś należytego obowiązku i nie poinformowałeś klienta, więc w tym momencie doprowadziłeś klienta do złego zarządzania jego finansami poprzez brak wiedzy, czyli to podpada pod artykuł 286 Kodeksu Karnego, czyli oszustwo. No i teraz abstrahując, no, co się stanie, jak ZUS zacznie kontrolować kiedyś być może umowy zlecenia na działalnościach nierejestrowanych? Przyjdą do Ciebie, tym bardziej do branży beauty. Przyjdą do Ciebie i poproszą Cię o informację na temat Twoich klientów. Ty powiesz, nie mam danych swoich klientów. Co zrobi ZUS? Albo ZUS sobie pójdzie i powie, no dobra, biedny jesteś przedsiębiorca, albo powie Ci, no nie dopełniłeś należytej staranności i będziemy z Ciebie ściągać składki, kary i tak dalej. No i co dalej? Dalej to będzie tylko to, że najprawdopodobniej wylądujesz z ZUS-em w sądzie.
z którego przez długie lata nie wyjdziesz, a sąd, a ZUS ma i pieniądze, i prawników, więc cię troszeczkę przeczołgają. Jaki będzie werdykt sądu? Nie mam zielonego pojęcia. Natomiast wiem, że lata stracone na użerania się z ZUS-em, no są to lata stracone i nie do odzyskania. Więc co mogę Ci zaproponować? Nie idź na wydry, na udry i nie prowadź usług na działalności nierejestrowanej dla klientów indywidualnych. W takim wypadku skorzystaj z zupełnie innej formy, czyli na przykład, nie wiem, portal USMI czy inkubatory przedsiębiorczości, które pomagają Ci przeprowadzać usługi na działalności nierejestrowanej. Nie wnikam w to, w jaki sposób te firmy, czy USMI, czy USMI podobne, czy inkubatory przedsiębiorczości potem się z Tobą rozliczają. To jest poza zakresem jakby moich zainteresowań. Natomiast no, taka furtka jest. Jest jeden wyjątek, kiedy ZUS nie dotyczy Cię na działalności nierejestrowanej. Jeden. Kiedy jesteś studentem albo uczniem poniżej 26 roku życia, z aktywnym statusem ucznia lub studenta. Wtedy, zgodnie z polskimi przepisami, zleceniodawca nie musi Cię rejestrować w ZUS-ie i nie musi za Ciebie opłacać należnych składek. Tak więc usługi na działalności nierejestrowanej bez ZUS-u są dla uczniów lub studentów poniżej 26 roku życia. Ale, jak zwykle jest jakieś ale. Otóż trzeba pamiętać i pilnować statusu ucznia, studenta. Jeżeli kończysz szkołę, zdajesz maturę, status ucznia masz do końca sierpnia. Jeżeli dostajesz się na studia, status ucznia jest przedłużany do końca września, no a potem od października zyskujesz status studenta. Natomiast jeżeli kończysz studia licencjackie, składasz pracę licencjacką w czerwcu, a zaczynasz studia magisterskie w październiku, niestety tracisz status studenta i ucznia na okres wakacji, od momentu złożenia pracy do 1 października. Więc zadbaj wcześniej o przedłużenie tego statusu, czyli nie wiem, zapisz się do jakiejś szkoły policealnej, tak żeby mieć na przykład zapasowy status ucznia.
No i to, kochani, tyle, jeżeli chodzi o całą zawiłość ZUS-u na działalności nierejestrowanej. Więc nie dajcie się zrobić w trąbkę, nie dajcie się złapać i nie myślcie o tym, że jakoś to będzie. Naprawdę działalność nierejestrowana sprawdza się, nie zawsze się sprawdza, nie jest dla wszystkich i nie zawsze jest sens ją prowadzić, o czym mówię ja. Kurwa, czuję się trochę jak Max Kolonko ze składzika na szczotki, ale tak jest. No, to tyle. Dziękuję.